Sieman! Wow. Zajebał. Siemanko moi drodzy, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie działamy dalej z dziadem Komarem. Z dziadem, który ostatnio nie chciał odpalić. Czy to była wina silnika, czy wina gaźnika? Myślę, że to była wina tego naszego nieszczęsnego gaźnika. Tu jeszcze jest gaźnik założony z Ogara 205. Więc muszę go zdjąć i oddać do mojego gaźnika z tego komara. Mam już części, o których zaraz się tam dowiecie, co przy nim zrobimy. No i oczywiście jeszcze przestało lecieć paliwo. Coś ono słabo. A nie, kurde, teraz leci. No ale dobra, prawdopodobnie jeszcze wyjmę zbiornik, żeby go trochę przeczyścić, bo nie jestem pewien, czy tutaj czasem gdzieś się znowu nie nazbierał syf. Mimo że zbiornik już był i tak już płukany ze dwa razy przed montażem, to i tak chyba gdzieś tam się syfu nazbierało, ale to zobaczymy, jak założymy nowy gaźnik. Tutaj, tak jak też Wam ostatnio pokazałem, tutaj trochę złączenia wydechu złączenia tłumika z kolankiem, poleciał trochę tutaj olej, znaczy olej, jak go myłem w ropie, był w środku meta, no to pewnie teraz to wszystko przy odpaleniu, bo tam na chwilę zagadał, tak jak widzieliście, to wyleciało, więc to musimy sobie zaraz uszczelnić, zaraz to sobie zrobimy i uszczelnimy. No i co, no i będziemy oczywiście próbowali go odpalić. Jak go dzisiaj nie odpalimy, to pierdolę tą robotę, idzie komar na złom. No dobrze, jakby on odpalił, bo już no naprawdę trochę tutaj z tym schodzi, a sezon coraz bliżej, no i przydałoby się coś polatać. Jeżeli dzisiaj odpali, prawdopodobnie montuję od razu łańcuch i będziemy robić jakąś pierwszą jazdę próbną. No zobaczymy. No to zaczynamy, tak jak mówiłem, od naszego wydechu. Tutaj uszczelnimy go takim sznurkiem hydraulicznym. Dowiedziałem się, że tym można sobie to uszczelnić bez problemu i nic się nie powinno tam stać. O, tutaj sobie trzeba popuścić i wyjąć. Tutaj jakaś tam uszczelka była, ale nie wiem, czy ona coś dawała, także kupiłem nową w razie co, bo tą założyłem, to jest chyba stara. Tutaj kupiłem nówkę, więc założymy tą uszczelkę tutaj nową. I zobaczcie, tutaj jak pociekło z tego oleju. To wszystko to jest ten stary olej, co pewnie było w środku. Jak to wiadomo, ropy naleciało, no to się to wszystko tam rozpuściło. No i teraz to wydmuchnęło. Dobra, wyjmę też sam nasz tłumik, od razu go wyjmę. Będzie nam to na pewno łatwiej troszeczkę tam złożyć. Tłumik chyba trzeba będzie kupić nowy, bo teraz tak widzę, że on troszeczkę jest tutaj dziurawy, zaraz wam pokażę. O, widzicie? On gdzieś tutaj cieknie. Więc no tu go niestety nie uszczelnimy, no bo jak? Więc tłumik trzeba będzie kupić nowy, ale na razie możemy go sobie założyć. Szczerze mówiąc, no to ja nie wiem, czy to tak się robi, czy jak, ponieważ nigdy tutaj tego no, nie robiłem. Więc ja muszę sobie to jakoś ogarnąć, jak to zrobić i zaraz wam pokażę, jak to wyszło. Troszkę zabawy z tym było, no nie powiem, że nie, jakoś to jest uszczelnione, no może nie idealnie, ale może ale powinno coś się dać, jak nie, no to będziemy wtedy się bawić jeszcze tutaj z tym kombinować. Ale lipa, kurde, jeszcze raz to muszę rozebrać. <laughs> Nie dosyć, że jestem trochę męczony, to jeszcze muszę to rozebrać, bo zapomniałem o tej nakrętce i nie przyłożyłem. Dobra, na szczęście teraz poszło troszeczkę łatwiej. Tak na dobrą sprawę to mi naprawdę zajęło 2 minuty dosłownie. Przyłapane mamy. Teraz sobie tutaj z tyłu przyłapiemy nasz tłumik. Szkoda naprawdę, że ten tłumik jest dziurawy i tu będzie nam z tyłu leciało. Kurde, będzie brudziło koło. Trzeba będzie go, nie wiem, albo założyć inny. Może gdzieś uda się kupić jakiś tańszy. Tak jak na przykład w przypadku Ogara 205 gdzieś udało mi się tam na internecie gdzieś znaleźć taki tańszy. On był o połowę tańszy niż normalnie, bo tam gdzieś delikatną jakąś wgniotkę miał, a jak przyszło, to okazało się, że tej wgniotki to praktycznie nie widać. Może tutaj też by się udało gdzieś taki tłumik znaleźć. Jak nie, to może, nie wiem, zalutuję tamtą dziurę albo coś, no bo trzeba będzie coś wykombinować, ale na razie do odpalenia takie coś musi być. Więc co, więc teraz możemy wziąć się za nasz gaźnik. Tego oddajemy do komarka, a montujemy ten, co tutaj był. Więc tego tutaj dziada trzeba na szybko ciach, ciach, ciach wyjąć i założymy ten, który tu był. Teoretycznie można by go na tym odpalać, ale wolę już go odpalić na tym, co tu był i już sobie na tamtym regulować, niż później się bawić teraz nad tym, później nad tym go regulować i tam kombinować. A tak jak na tamtym odpali, to tamten zostaje i tyle. A zresztą tamten tu był i na nim działał, więc no teraz też musi działać. No i teraz tutaj mamy ten gaźnik, który tutaj był. Co przy nim zrobiłem, co przy nim było? Tak jak widzieliście ostatnio, jak założyłem wężyk, leciało paliwo, no i tutaj się wszędzie przelewało, gdzieś tutaj spod tej pompki leciało. Prawdopodobnie to była wina pływaka, pływak tutaj nie zamykał dopływu. Przeciekało do niego paliwo do środka, nasiąkał paliwem i no i szedł na dno. Teraz założyłem pływak nówka, sztuka. Zainwestowałem całe 10 zł, najwyżej będę miał kolejny pływak do kolekcji, no i tyle. Teraz jest dobrze, jest tak jak należy, wszystko tak powinno być, więc możemy próbować go odpalić. Tutaj troszeczkę gdzieś tam pocieka jeszcze z całego gaźnika, ale to nic, damy radę, powinniśmy go odpalić, także co? Próbujemy go odpalać. Myślę, że taka perspektywa będzie dobra. Ściągniemy go z nóżki, bo już ktoś mi ostatnio powiedział, że na nóżkach się nie odpala, no i w sumie miał rację. Bo zaś mi tam coś pękło, się urwało, także próbujemy.
No i odpalił. Na razie chodzi, niech sobie chwilkę pochodzi, niech się to wszystko tam ułoży jak należy. Zaraz może się pobawimy w jakąś regulację albo coś takiego. Ale zadyma jest. Ale jest zadyma od niego. Dobra, musiałem się przenieść na dwór tutaj z tym motorkiem, no bo tak kopcił w środku, żebym się tam udusił. Więc jak już tak on sobie chwilę chodzi, możemy się trochę zacząć bawić gaźnikiem, jakąś regulacją. Zobaczymy, czy uda się coś wyregulować. O, teraz chodzi, jakieś tam w miarę trzyma wolne obroty, takie w miarę mniej więcej jak powinien. Nie chcę też tutaj za bardzo go pałować i gazować, no żeby coś zaraz tu nam w tym silniku nie strzeliło, nie poszło. O, jeszcze ta linka od gazu jest źle przełożona, zobaczcie, ja ją źle przełożyłem. Tak na dobrą sprawę to może być jeszcze do ustawienia zapłon, bo może być coś jeszcze nie tak z tym zapłonem. Może świeca, może fajka, może iskra nie jest do końca dobra. A najlepiej to by było się po prostu przejechać, zobaczyć jak on jedzie. Także co? Załóżmy może sobie teraz łańcuch. No i nareszcie, moi drodzy, jakieś dobre informacje z tym kurde komarem. Wreszcie silnik odpalił. Powiem wam, moje życie dopiero nabrało barw, nabrało kolorów, odkąd usłyszałem ten piękny dźwięk tego wspaniałego, zielonego Rometa. Naprawdę dzisiaj chyba nie zasnę. Jestem tak podekscytowany tym, że silnik odpalił, że naprawdę nawet nie wiecie, jak się cieszę. <laughs> No ale już tak całkiem poważnie to dobra. Odpalił i to jest najważniejsze, że odpalił. Będziemy mogli dziada za chwilę regulować. Ale żeby go regulować, dobrze by było założyć łańcuch, zrobić chociaż parę metrów się przejechać. Mam tu łańcuch nówka, oczywiście Moto Hain Quality Motor Cycle Hains, czyli pewnie Chińczyk. No i oczywiście producent, dystrybutor przyjmuje odpowiedzialność wyłącznie za wady materiałowe lub wykonawcze. Podstawą prawidłowego działania łańcucha jest właściwy dobór rozmiaru i typu łańcucha. I łańcuch napędowy jest częścią eksploatacyjną podlegającą normalnemu zużyciu, czyli krótko mówiąc, jak się łańcuch zjebie, to musimy kupić nowy.
I tyle. Ale zobaczcie, jak ładnie zapakowany, bo normalnie, kurde, prestiż wam powiem. O, już fabrycznie jest zakuty, czyli można by go tak założyć, ale no nie założymy go tak. Oczywiście ładnie jest nasmarowany, fajnie. Oczywiście go tak nie założymy, no bo tak go nie założymy, no bo trzeba go rozpiąć. Ja sobie tylko tutaj najpierw może jakąś wyłożę folię albo szmatę, że w razie gdyby spadł, to nie w ten pioch, bo tu trochę jest piasku. No to ogólnie powiem wam tak, nie jest zbyt ciekawie tutaj niestety. Niestety nie jest tutaj tak kolorowe, jakby się wszystko wydawało, kurczę, jest kolejna awaria, kolejne przeszkody na drodze do przejażdżki. A już wam mówię, o co chodzi, zobaczcie sobie. Łańcuch ogólnie został spięty bez problemu, wszystko ładnie śmiga. Także łańcuszek jest na swoim miejscu. Tutaj troszkę chyba będzie obcierał, ale widzę, że wcześniej też obcierał, bo tu rama troszeczkę jest wyjechana, więc tutaj jeszcze sobie coś będę musiał wymyśleć, jakiś może ślizg założyć albo coś takiego, gdzieś poszukać. No i tak, założyłem ten łańcuch, no i mówię sobie, no to co, trzeba zobaczyć, czy są biegi. No i co się okazało? Okazało się, że nie ma sprzęgła. To znaczy, tutaj już wszystko rozebrałem, bo okazało się, że sprzęgło w ogóle nie działa. Bieg wchodził, ale bez sprzęgła. Jak nadusiłem sprzęgło, no to i tak nie szło kołem przekręcić, i tak, czyli po prostu tego sprzęgła nie było. Myślałem, że może to jest kwestia regulacji albo coś takiego, no ale okazało się, że nie da się tego wyregulować. Bawiliśmy się z tym tutaj trochę, kurczę, żeby to może jednak jakoś wyregulować coś, no ale tak jak powiedziałem, niestety nie da się z tego zrobić, ale co się okazało? To sprzęgło chyba źle poskładałem, tutaj zobaczcie. Mamy tutaj ten nasz zabierak, no i chodzi o to, że tak. Z tego, co ja sobie poszukałem w internecie, nie? No to to jest ten, co miałem w komarze, go miałem tak założonego, no i okazało się, że tutaj musi być jeszcze takie założone jakieś zabezpieczenie, taka jakby, kurczę, sprężyna, coś takiego. No niestety tego nie założyłem, mówię, dobra, założę to, no i będzie śmigać, no ale tak w sumie nie mam nigdzie tej sprężyny i tak i oglądałem gdzieś tam sobie jakieś tam inne filmy, poczytałem w internecie, no i tutaj musi być ten zabierak z nacięciem na tą sprężynę, na to zabezpieczenie. No niestety na razie takiego nie mam i w sumie tak do końca nie wiem, czy kurczę musi być w końcu z tym nacięciem na sprężynę, czy nie. Muszę jeszcze sobie jakieś tam małe rozeznanie zrobić. No i wtedy jak to będzie, no to to poskładam. No ale niestety dzisiaj jak tutaj przy tym grzebie, no to jest niedziela, więc no nawet jakbym chciał gdzieś iść do sklepu, to nic nie kupię. Mam taki w sumie zabierak od motorynki, od Ogara 205 z tym nacięciem na sprężynę, na zabezpieczenie, no ale nie mam tego zabezpieczenia, więc dzisiaj już z tym niestety nic nie zdziałam. No tak, no jest to moja wina, źle to po prostu złożyłem, nie zwróciłem na to uwagi, jak składałem ten silnik, no i dupa, i teraz tak naprawdę się nie przejedziemy. No co, komar odpala, no to w sumie najważniejsze, jak ogarnę sobie to sprzęgło i poskładam, wtedy będzie kolejna część i będziemy wtedy, myślę, już no, regulować ten silnik, te obroty, te dawki paliwa, powietrza, żeby już ładnie śmigał. No dużo nie zostało, muszę jeszcze sobie jakieś tam naklejeczki ogarnąć, coś takiego, jakieś pierdołki, wiadomo, są do porobienia. Także co, no niestety na dzisiaj musimy kończyć, znowu was zostawiam z takim małym, kurczę, niedosytem.
Bo pewnie ciekawi Was, czy będzie ten romet działał, czy nie. To znaczy działać działa, ale czy da się nim przejechać, to się okaże w następnym odcinku, jak sobie ogarnę to sprzęgło jak należy. Więc co, przypominam Wam tylko, że na 1000 subskrypcji robimy sobie konkursik. Ostatnio subskrypcje bardzo fajnie przybywają, jak tak dalej pójdzie, to ten konkursik naprawdę będzie już niedługo. Także tak trzymajcie, oby szło tak dalej. Strzelcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, co o tym wszystkim sądzicie. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem i że się spodobało. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!